Pozwolę sobie na może taką nieco intymną chwilę słabości. Otóż co roku, mniej więcej tydzień czy dwa tygodnie przed imprezą przyrzekam sobie i obiecuję tego przyrzeczenia dotrzymać, że tym razem robię tę imprezę ostatni raz. Eee, to kosztuje troszkę czasu, też troszkę nerwów, mnóstwo zabiegów, ale w momencie, kiedy przychodzi taki dzień jak ten dzisiaj, kiedy pojawia, pojawiają się ludzie, którzy przyjeżdżają z całej Polski, kiedy jest już ten gwar, ruch, kiedy czuć pewne takie pozytywne wibracje, to wtedy stwierdzam, nie, no pewnie jeszcze raz znów się za to zabiorę, bo, bo, bo jest w tym coś szczególnego. Właśnie w tym spotkaniu ludzi, którzy przyjeżdżają z całej Polski, doskonale się w swoim towarzystwie czują. I jest jeszcze jeden moment, moim zdaniem, szalenie istotny, a mianowicie taki, że to, co się działo w górach, w zasadzie dalej dzieje się tutaj. To jest dalszy ciąg tych wydarzeń tam, bo przyjeżdżają ci ludzie, którzy są bohaterami filmów, ci ludzie, którzy robili zdjęcia, o tych zdjęciach osobiście i o wyprawach opowiadają i to dzieje się dalej tutaj. Jest się uczestnikiem tej wyprawy, która dalej trwa. Mi się wydaje, że żyje się nie tylko cudzymi emocjami, ale te emocje wyprawowe pojawiają się właśnie tutaj. Zresztą Lądek Zdrój to jest też w tym momencie pewna wyprawa. To jest małe miasteczko, więc dlatego jeśli się przyjeżdża tutaj, to przyjeżdża się właśnie wyłącznie na festiwal. Tutaj nie ma właściwie konkurencyjnych imprez i konkurencyjnych atrakcji i po prostu siłą rzeczy jest się razem przez wszystkie trzy albo cztery dni, zależy od tego, jak kto sobie to zaplanuje. I to, myślę, wyróżnia właśnie ten lądecki festiwal czy przegląd spośród innych imprez i różnych dętych festiwali, które są robione już to dla sponsorów, już to dla mediów, czy dla satysfakcji samych organizatorów. Ta impreza jest robiona dla publiczności.